And I can make you wanna say, I'ma turn it up and then I'm gonna take it play. I can make you wanna go, never make it out. You'd never figure it out.
PIŁKA-SIATKA-MISTRZ zawitała w naszej placówce i dzieciaki ogromnie ucieszyły się, gdy dowiedziały się, że będą uczestnikami takiej imprezy. Medale, motywacja, muzyka, obecność mistrzyni, coś pięknego. Po prostu oby więcej takich akcji. Polecam.
Graliśmy w siatkę. Spotkałem się z, mistrzynia, z mistrzynią olimpijską i było bardzo super.
Mi się najbardziej podobało to, że każdy mógł się wykazać na temat siatkówki i wszyscy mogli pokazać, co w tym sporcie umieją. Chciałam zostać siatkarką.
Bardzo udana akcja PIŁKA-SIATKA-MISTRZ. Dzieci bardzo chętnie uczestniczyły w zawodach wszelkiego rodzaju, ćwiczyły siatkówkę, elementy siatkówki. Mam nadzieję, że w przyszłości ktoś z nich będzie mistrzem, tak jak tutaj w tytule.
Grałam w siatkę i podobało mi się. Było rzucanie piłki do celu, taki jakby trochę tor przeszkód. Rzucanie w cel, liczby, podawanie do siebie i skakanie do siatki.
Nadszedł ten moment, kiedy czas podsumować program rozwoju dyscypliny PIŁKA-SIATKA-MISTRZ, za który przede wszystkim dziękujemy naszym partnerom, Ministerstwu Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, teraz już jako Ministerstwo Sportu i Turystyki, wojewodzie kujawsko-pomorskiemu, panu Mikołajowi Bogdanowiczowi. Dziękujemy także Kujawsko-Pomorskiemu Związkowi Piłki Siatkowej, Naszym partnerom Kancelarii Paczuski Taudul, Grupie Moderator i wszystkim, którzy zaangażowali się w to, aby dzieci dobrze się bawiły przede wszystkim i zarażały sportem. Piłka Siatka Mistrz udowodniło nam, że dzieci nie można winić za to, że nic nie robią, bo to na nas dorosłych spoczywa odpowiedzialność ich zarażania miłością do sportu. I takie było przede wszystkim zadanie projektu Piłka Siatka Mistrz. Mamy nadzieję, że wszystkim się podobało. Takie mamy zresztą głosy, więc pozostaje nam powiedzieć do zobaczenia za rok i pięknie dziękujemy.
Piłka, siatka, mistrz!